Witam, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Display Lord i jutro o 12 będzie live też i też no tak, w sobotę i w niedzielę będzie live jednogodzinny o 12 i nie, w niedzielę nie będzie o 12. To może.
Oj.
Co ty zrobiłeś z kamerką? <laughs> Dobra. No i no, jak mówiłem, to będzie live i na tym live pokażemy wam mojego psa i jeszcze coś innego. I będziemy mówić, co będzie w następnej serii i tak dalej, i tak dalej. I co 2 tygodnie w piątek będzie odcinek. A w wszystkie soboty, prawie wszystkie akurat, no co druga sobota będzie live. I na nim będziemy na dworzu akurat, na wszystkich live'ach. Chyba że w zimę, no to w zimę to będzie live taki, że będziemy się rzucać śnieżkami. Już wszystko zaplanowane na zimę i wszystko takie, takie. W zimę nie będzie wyjazdów, nie, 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 nie. Ale no i jak mówię, no w soboty będzie ten, ten i jeszcze ten, ten. Sorry, że się powtarzam, bo jeszcze 2017 lipca akurat nie będzie wyjazdów akurat chyba że do Chorwacji pojedziemy. To w Chorwacji może nagramy odcinek i pójść, no nie wiem, dobra. Nie wiem, jeszcze wszystko będzie zaplanowane, jeszcze będę planować. <laughs> Dobra, myślę, że jeszcze chwilę i już. Tak, jeszcze wam powiem, że w styczniu 17, 2017 będzie akurat live 3 godziny i musicie na tym być akurat, bo tam będę omawiał wszystko, jak wszystko to. Dobra, pa pa.